Summa Linguae powstała w 2011 roku, zajmuje się szeroko pojętą komunikacją międzykulturową, tłumaczeniami, tłumaczeniami pisemnymi, ustnymi, lokalizacją kulturową, lokalizacją gier komputerowych, programów komputerowych, zarządzaniem danymi wielojęzycznymi, zarządzaniem kontentem wielojęzycznym, technical writing, DTP, korekta, wszystko co związane z językiem pisanym i mówionym i komunikacją międzykulturową. Rozwijamy się organicznie, to kilkanaście procent rocznie, natomiast przede wszystkim rośniemy akwizycyjnie i to skokowy wzrost przychodów, to po prostu perspektywa i szansa, jaką postawił przed nami rynek, tak? To jesteśmy pierwsi, jesteśmy pionierem konsolidacji rynku usług tłumaczeniowych w Polsce, robimy to po raz pierwszy w Polsce, dlatego dostrzegając tą sytuację, też wzorując się trochę na podmiotach zagranicznych, bo za granicą takie trendy konsolidacyjne już miały miejsce, postanowiliśmy wykorzystać tą szansę i konsolidować ten rynek. Rynek jest bardzo duży, ponad miliard złotych w Polsce, 1500 profesjonalnych biur tłumaczeń. Stawia przed nami, no szkoda było nie wykorzystać takiej okazji. Cały czas szukamy finansowania. W ramach pre-IPO pozyskaliśmy około 650 tysięcy złotych. To środki potrzebne nam na kolejne akwizycje. Wyemitowaliśmy też do tej pory dwie serie obligacji, 1 milion złotych 2 lata temu i 1,5 miliona złotych w tym roku. I zaraz będziemy też emitować kolejną emisję akcji, kolejną serię akcji. To środki potrzebne po prostu na kolejne akwizycje. Nasza działalność finansowa cały czas wymaga na nas po prostu kolejnych rund finansowania. Istniejemy od końca 2011 roku, natomiast już jesteśmy piątym największym polskim biurem tłumaczeń. To już skala, która ten rynek jednostkowo nie jest duży. Nie publikujemy prognoz. Trudno mi mówić o tym, ile przychodu, jaki zysk będziemy mieli za rok, dwa czy trzy, natomiast akwizycje to naprawdę skokowy wzrost przychodu. Kolejna akwizycja, którą mamy już gdzieś tam ustrukturyzowaną, na której kończymy zapinanie finansowania, powinna postawić nas na prawie, myślę, na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o polskie biura tłumaczeń. To naprawdę skokowy wzrost przychodu i myślę, że będziemy zaraz, mam nadzieję, najwięksi w Polsce.